Rozdział piąty cały czas się rozkręca, my wraz z tym dostajemy kolejne ciekawe informacje. Są to daty wcześniej ujawnianych przynajmniej sześciu broni dostępnych za wyzwania tygodniowe. Do tego możliwa nowa wersja Thompsona, tryb Inwazja, zapowiedziany pokaz rozgrywki z prywatnych serwerów, wzmianki o kadłubach czołgów, najbliższe zmiany oraz inne dosyć ciekawe informacje. I tego wszystkiego dowiecie się w tym materiale. Ja jestem Jachu i zapraszam do oglądania. Zacznijmy od nagród, które mamy otrzymać za sprawą Teatru Wojny. Kolejność znamy za sprawą Temporiala, który przedstawił nam, w którym tygodniu ma wyjść dana broń prezentowana wcześniej przez twórców. Jest to na tyle elastyczne, że zmianie może ulec myślę jedynie kolejność, bo sama broń została wymieniona już o wiele wcześniej. Tydzień szósty to przeciwpancerny gadżet Mina Lunge, tydzień siódmy amerykański Bar M tysiąc dziewięćset osiemnaście A dwa, tydzień dziesiąty japoński pistolet maszynowy typ dwa A, tydzień jedenasty karabin maszynowy typ dziewięćdziesiąt siedem, który teraz mamy jako broń stacjonarną, i tydzień dziesiąty to amerykański M trzy Grease Gun. Odstępy pomiędzy tygodniami uzależnione są od informacji, które udało się znaleźć w plikach. Natomiast w tym tygodniu mamy do odblokowania malowanie Pacyficzny Tygrys do japońskiego Zera. Następnym będzie to mundur japoński Straż Graniczna, a czwarty tydzień pozostawi nam po sobie do zdobycia kij z drutem kolczastym. Wiem, że część z was chciałaby już broń zamiast tych elementów kosmetycznych, jednak jak widać w późniejszej fazie będziemy mieli tydzień za tygodniem z bronią, co jest dobrym prognostykiem. W grze pozostały dwie rotacje z przełamaniem i podboju na mapach z Pacyfiku. Będą dostępne do czwartku, a potem otrzymamy playlistę z Pacyfikiem i operacją Podziemie na drużynowym podboju. Być może dostaniemy nowego Thompsona, czyli wersję M jeden A jeden, która była zasilana jedynie z magazynków pudełkowych z trzydziestoma nabojami. A to wszystko za sprawą Jeffa Braddocka, który zapytany o ten wariant odpowiedział może, a po niektórych anulowanych zapowiedziach słów na wiatr by myślę nie rzucał, tylko od razu coś zdementował. Jak tylko poznamy kolejne szczegóły o jeszcze nieodkrytych nagrodach w postaci broni i innej zawartości, to wszystkim was poinformuję. Dlatego zapraszam do subskrypcji kanału, aby nie przegapić żadnych informacji z Battlefielda. A teraz przejdźmy do jeszcze ciekawszych rzeczy. Możliwość dostosowania kadłuba czołgów oraz prywatne serwery. To od długiego czasu elementy, na które czekała jeśli nie cała, to większość społeczności. Temporal w kwestii kadłuba doszukał się po ostatniej aktualizacji innego kodu. Jest to nagłówek kadłub, a wraz z tym wyraźne odróżnienie od systemu, który działa w przypadku malowań dla samolotów. Może to nic nie znaczyć, ale zawsze lepiej wiedzieć, że coś się zadziało. Prywatne serwery to jednak całkowicie potwierdzona informacja od twórców. Pod koniec miesiąca mają odbyć się transmisje i opublikowane zostaną blogi z tej funkcji. Dokładna data zostanie podana, gdy zespół programistów będzie gotowy do prezentacji. Jest to ogromny kamień milowy i serwery na pewno dadzą dużo grze nawet jeszcze w tym okresie, bo przed nami przynajmniej półtora roku wsparcia Battlefielda pięć. Bądźmy dobrej myśli. Jak wszystko się pojawi, to dam oczywiście znać wraz ze szczegółami.
Wiemy już całkiem dużo na temat trybu Inwazja, którym pogłoski pojawiły się już parę miesięcy temu. Będzie to tryb trzydziestu dwóch na trzydziestu dwóch graczy, w którym musimy zniszczyć zasoby wroga, jednocześnie chroniąc własne. Możemy zbudować takie struktury jak fabrykę czołgów, lotnisko czy stację radarową umożliwiającą używanie pojazdów lub wykrywanie wrogów. Znajdą się także koszary umożliwiające odrodzenie większej ilości żołnierzy czy zasoby marynarki, o których na razie nic nie wiadomo. Wszystko będzie można zarówno zbudować, jak i naprawić po ataku wroga na tę pozycję. Na każdej mapie odbywać się będą dwie rundy i będzie to raczej dostępne na mapach Pacyfiku. Można odnieść wrażenie, że mamy tu podobne podłoże co w trybie posterunek i ochronie wież radiowych, jednak tutaj użycie czołgów, samolotów czy więcej ticketów będzie wymagało spełnienia określonego celu. Zapowiada się naprawdę fajnie. Im bliżej jego dodania, tym pewnie coraz więcej będzie się dało odszukać w plikach. Jeśli już o tym mówimy, to w plikach są także kolejne mundury amerykańskie, a miotacz ognia może być dostępny na operacji podziemia. Robi się naprawdę ciekawie. Kolorowo jednak nigdy nie jest. W grze nadal są bugi utrudniające grę czy ścinki, które mają zostać wyeliminowane w ramach najbliższej aktualizacji. Problemy takie jak szybkie ładowanie mapy, statystyki, problemy z połączeniem zostały częściowo zażegnane za sprawą dwóch aktualizacji w tle, nie wymagających pobierania. Dodatkowo w następnym patchu zestrzelenie flary z pistoletu sygnałowego będzie traktowane jak zniszczenie znacznika odrodzeń, za co otrzymamy punkty. Nie wiem, czy przyglądaliście się nazwom zadań w tym tygodniu, ale chyba warto, bo niektóre są naprawdę całkiem pomysłowe, jak to z Fliegerfaustem. Tak to się wszystko prezentuje. Przyszłość zapowiada się w miarę dobrze, czekamy na tygodnie z bronią, dodanie ciekawego trybu Inwazja i prezentację prywatnych serwerów. Piszcie, jak się na to wszystko zapatrujecie. A w tym materiale to już wszystko. Dzięki serdeczne za oglądanie. Zapraszam do zostawienia łapki w górę i subskrypcji na kanale, aby nie przegapić wszelkich nowości z Battlefielda. Jestem Jachu, do zobaczenia. Cześć!